Mogą Państwo też zerknąć na pierwszą zmianę, jeżeli chodzi. Także został zresetowany, już wszystko jest w porządku. Dwudziestka pojawiła się na zegarze, możemy zacząć drużyny goniące lidera. Ta przewaga w tabeli jest dosyć wyraźna. Tyszanie, pierwsza szansa, uderzenie Klimienko. Nabiega kolorytu z jednej i z drugiej strony. Komorski, ładne wystawienie krążka, Marej. Tutaj jest tylko Mrugała. Tyszanie wciąż w ataku, Tyszanie Odrobny. Znowu doświadczenie, stracili Tyszanie krążek, już wyprowadzają akcję Campbell i partnerzy. Jest Mroczkowski, teraz trzech Tyszan na dwójkę obrońców Nowego Targu. Uderzenie znów Odrobny, jeszcze raz próba dobitki, jeszcze pusta bramka i gol! Mamy otwarcie wyniku, mamy pierwsze trafienie po tego spotkania i ważne dzieje się pod jedną i pod drugą bramką. Szansa na strzał, ale Odrobny łapie krążek. Franek, Swec, Sid, mocno, znowu obok bramki. I jeszcze tam jakieś spięcie, rzucił się Kolarz, by bronić Komorskiego. Jeszcze Szczechura, ostry dosyć kąt, no i spróbował, ale daleko od celu, no i mamy syrenę. Michael Cichy, za chwilę krążek zostanie rzucony i rozpoczęła się druga Ciecha, Mroczkowski, zaatakowany pressingiem, jeszcze Mroczkowski, ale prosto w Odrobnego. Mroczkowski, przed bramkę Komorski, gdzie jest krążek? Chyba w posiadaniu Przemysława Odrobnego. Odrobnego, Nowajowski. Nowajowski, strącenie krążka, Odrobny chyba go znów zatrzymał. To było ryzykowne zagranie, było niebezpiecznie i będzie jeszcze raz przed bramką Mareja, jeszcze raz próbował. Dzięki temu ten mecz ma naprawdę niezłe tempo, dzięki temu dobrze to wygląda. Cichy, Odrobny błąd, gol! Krystian Mroczkowski po raz drugi, katastrofalny błąd Przemysława Odrobnego. Ładne wyprowadzenie tej akcji, będzie szansa na trzeciego gola, ale nie dał rady. Będzie szansa Jafimienka. Jafimienka przed bramkę. Klimienko nie zamknął tego celnym strzałem. Znają się naprawdę wyśmienicie, znakomicie potrafią rozgrywać akcję. Cichy. Uderzać. Galant za bramkę. Witecki i Odrobny. Jenie. Dziubiński, ładne rozprowadzenie i znów Marej był w opałach, ale Nowajowski, Komorski, Komorski, teraz sami gol! Kapitalne trafienie w okienko, gdzieś z nadgarstka podciągnął kijem Filip Komorski. Bezradny Odrobny w tym meczu po raz trzeci, a mistrzowie Polski fetują.
Trochę wpadnie, mamy prawie koniec drugiej tercji, już trzy trafienia. A teraz proszę spojrzeć, będzie szansa na to, by w osłabieniu zdobyć gola, ale kibice w Tychach mogą być w pełni zadowoleni, bo to G K S trzecią tercję rozpoczyna, prowadząc trzy do zera. W liczebnej przewadze skutecznie i wreszcie zdobyć pierwszego swojego gola w tym meczu, ale okazja cztery zero! Ależ błąd Nowotarżan i Mateusz Gościński w osłabieniu. Zkowski przed bramką, teraz już za nią. Cichy i jest pięć do zera! Ależ biją Nowotarżan Tyszanie. Znakomicie nie pozostało nic, tylko dołożyć kij do tego krążka. Roczkowski, do niego podanie. Bez wątpienia dzisiaj gwiazda. Znowu dobre dogranie. Może wreszcie coś groźnego, może wreszcie jakiś strzał przyniosący powodzenie. Swec obok bramki. Będzie szybszy, Cichy. Od Suominena Cichy, czy Odrobny Cichy, Cichy, Odrobny broni! Bardzo dobra, jednak skuteczna interwencja Przemysława Odrobnego. A teraz szansa dla Podhala i gol! Jest trafienie, przynajmniej to trafienie honorowe już w wyrównanych zestawieniach. Znowu szansa dla Nowotarżan. Mocny to był strzał, dobry, ale nie sięgnął Peterson. Witecki, Galant, Galant i gol! sześć do jednego. Radosław Galant.
Dwie minuty do.
Franek, zaskakujący strzał, ale Marej. Jeszcze jedna próba, jeszcze jedna akcja, znów broni Marej. Utrzymać przy krążku, żeby nic tutaj się nie wydarzyło. Ambitnie Nowotarżanie walczą do końca, ale już nic się tutaj nie zmieni, a zatem bardzo Tyszanie zaczęli wykorzystywać. G K S Tychy pewnie wygrał ten mecz z Podhalem sześć do jednego.